Witam was ponownie na moim kanale i dzisiaj pokażę wam, jakie płyty dzisiaj do mnie przyszły z Allegro na Dzień Dziecka. No to lecimy. Pierwsza z nich to na biurze oraz 12 innych odcinków w Sinkejsie żółtym. Czas trwania 46 minut. Jest to, proszę. Co ja mam Bernard Latawiec? To latawiec. Wystawa Orkiestra Samotna Roślina Stuk Mistrz, Stacja Metro, Naszykład Budowa, Kosiarka Opera, Kabina fotograficzna Zoo, Miejskie spotkania trzeciego stopnia 3, HCZ 2, Antena Wesołych Świąt, Urodziny na łonie natury w biurze, Odnowa biologiczna, Wesołe Miasteczko, tapeta Wesołe Miasteczko 2, Światła i Przeciek. Płyta trwa 91 minut. Chyba. Jest to. Co ja mam się do Marcin? Marcin Smok w Stringcase'ie. To zera Smok oraz Miejski Dzień Super Marcin, Multimarcin, jego wysokość Marcin. Marcin Jaskiniowiec, Zaginiony Marcin i Odyseja Kosmiczna Marcina. To trwa 100 minut. Jest to. Co ja mam się Marcin, Marcin ze starożytnego Egiptu. Też w Stringcase'ie. Chyba zero, Marcin, Mac Marcin, Marcin Agent 008, Panna Martynka, Marcin ze starożytnego Egiptu, Mały Dobry Diabełek Gwiazda i prehistoryczny kolega Marcina. To trwa też 100 minut.
Jeszcze ta. Co ja mam w weże, przyjaciele z akwarium. Polski Doing. To 67 minut. To jest napis ten tutaj. Nie, tutaj. He. Tylko tutaj. Tak. Tak wygląda oryginalne opakowanie. Tutaj jest ta. I ostatnio do pokazania to jest jak królik stoi autorski w zielonym case'ie. To zawiera to jak królik oraz węgiel bezdomny królik oraz szydło z zbowego stawu. Chyba to trwa 45 minut. Tutaj jest płyta. I ja za te płyty ponad 58, 73. To jest ta suma. LN. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.